O, cześć wam! Zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdybyśmy mogli zatrzymać czas? Nie? No to dzisiaj zada- zadamy sobie to pytanie, co by było, gdybyśmy mogli zatrzymać czas. Byłoby spoko mieć taką moc. Ruszysz ręką, albo tam masz taki zegarek. Yy, znacie Paryż kiedyś, jeśli ktoś to oglądał, to tam był właśnie taki magiczny zegareczek i tam było, że można cofnąć się w czasie, albo do przyszłości, przeszłości, albo zatrzymać teraźniejszość. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo chciałabym taką zdolność. Takie intrygujące, nie? Szkoda tylko, że to jest totalnie nieprawdą. Chociaż mi się wydaje, że gdyby ludzie mieli ma, ma dodatkowe zdolności, jak teleportacja, przewidywanie przyszłości, cofanie się w czasie chociażby o pięć sekund. Ale dobra, uznajmy, że coś takiego jest możliwe. Jak by to miało działać? Czy byłyby jakieś skutki uboczne z tego? Wszystko to dowiecie się właśnie tutaj na tym filmiku. Niektórzy naukowcy do tej pory mają burzę mózgów, żeby się yy, dowiedzieć może, o, żeby się dowiedzieć, jak zdobyć tą super umiejętność cofania się w czasie. Nie wiem jak wy, ale mnie to coraz bardziej intryguje ten temat. No dobra, Julka, powtarza się już. Sorki. Gdyby cofanie w czasie było możliwe, to z jakiego urządzenia byście po prostu chcieli mieć te zdolności? Czy z ręki, że dasz tak, to jest przeszłość, a jak dasz tak, to przyszłość, a jak zrobisz tak, albo jakoś tak, jakbyśmy piąteczkę wbijali, to zatrzymujesz i lecisz na tak zwaną teraźniejszość. Czy może jakiś super yy, zegarek w telefonie? Albo na ręku taki najzwyczajniejszy w świecie zegarek. No i dobra, mamy taki zegarek i co dalej? Przestawiasz ten zegarek, ustawiasz tam godzinę, datę i czas, yy, znaczy miejsce w sumie, miejsce nie zmieniasz, zmieniasz tylko miejsce głównie się nie zmienia, no chyba że w trakcie tego zmieniania czasu yy, przemieszcza się po ziemi gdzieś też, nie? W sensie idziesz, biegniesz lub jedziesz. Było to już wspomniano w Harrym Potterze i słuchajcie, teraz taka rozkmina. Tak bym się cofnęła do mojego dzieciństwa i bym spotkała samą siebie. Czy to nie miało być jakichś skutków ubocznych?
Zasady są takie, że nie wolno zmieniać przeszłości, bo to wpływa na teraźniejszość. Po prostu zakaz ingerowania się w tym, co było. Druga zasada, nie możemy spotkać swoich klonów, bo jak się skapną, że my z przyszłości jesteśmy, ojej, możemy narobić niezłych. Możemy narobić niezły bałagan. No ale okej, dajmy, że cofamy się, gdzie się jeszcze nie urodziliśmy. Na przykład to są młodzieńcze lata naszych rodziców. Co wtedy się zapytacie, czy można podejść i zagadać? Oczywiście, że można, tylko pamiętać o tych dwóch zasadach. W sumie to w tym momencie o tej jednej, że nie wolno ingerować w przeszłość. Bo jeśli wy w młodym wieku spotkacie waszych rodziców, na przykład swojego ojca, i on, ten ojciec zakocha się w tobie, a nie w twojej matce, to wracając do teraźniejszości, tak właściwie nie będziesz jej miał, miała. Bo jak, jak się zakocha w tobie, to nie ożeni się z twoją matką i nie będzie na tym świecie. Trzeba się wtedy dostosować do tego całego ubioru do lat na przykład dziewięćdziesiątych lub osiemdziesiątych. Yy, w ogóle. Trzeba byłoby też uważać, na jaką datę się wpisujecie, bo jeśli wpisujecie na przykład tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, no to kurde, jeśli dobrze to wymawiam, pie... Druga wojna światowa była wtedy, więc yy, lepiej, żeby na was nie zabili, bo w tym przypadku wy z przyszłości powstrzymacie siebie do przeszłości, zanim się wyślecie do przeszłości. No, coś w tym stylu, kumacie co mam. No ale dobra, dajemy, że się cofnęliśmy, wszystko pięknie, ładnie, wracamy do teraźniejszości. Czy mogą być jakieś skutki? Oczywiście, zawsze jakieś skutki są, bo mogliśmy wpłynąć na decyzje innych ludzi, na ich zachowanie i w ogóle wszystko, ale tu się w tym momencie nie przejmujemy. Przejmujmy się tym, że można płynąć z czasem do przodu. No to wciskamy ten zegareczek na własny tele-, na ten telefon, przesuwamy, przesuwamy hen do przodu. Dajmy, że jest dwutysięczny setny rok. Do końca nie wiadomo, jak to ma wyglądać, ale dobra. Włączmy wyobraźnię, burza mózgów, kochani, i napiszcie w komentarzu, jakie wy mieliście wyobraźnię odnośnie dwutysięcznego setnego roku. Tak między nami to będzie dwudziesty drugi wiek. Coraz bardziej ciekawi mnie ten temat, nie wiem jak was. Dobra, wyobraźmy sobie, są duże wieżowce, na przykład latające auta jakieś, yy, chipy, co nam do komórek po prostu dają i zamiast takich starych telefonów, czy takich ogólnie telefonów, w ogóle nie ma telefonów. W tych, w tych chipach po prostu jest, ale daj może w kontakty, internet, wszystko. Nie ma Facebooka, nie ma Messengera, jest teleportacja. Mhm.
Przechodzisz z jednego miejsca na drugi. Bez jakiegokolwiek dodatkowego wysiłku. Ale by to pomogło ludzkości, nie, nie sądzicie? A tak w ogóle, nie wiem, w której to dokładnie miejscowości, ale coś na Facebooku było, że jest jakaś, jakieś przejście do chyba jakiegoś Londynu, skądś do kogoś. Nie powiem wam, nie chcę wam oszukiwać, ale wiem, że coś takiego istnieje. Napiszcie w komentarzu, co to były za miejscowości, bo ja totalnie nie mam do tego w głowy. Ale wracając do tematu. Są różne czaderskie yy, rzeczy, na przykład buty takie odlotowe, albo nie ma butów, po prostu na takich specjalnych krzesełkach, które się unoszą, siedzicie na tym, albo nie wiem, jak jest Miraculum, nie? To dostajecie takie kolczyki, pierścionek, naszyjniki, nie wiem, co tam jeszcze byście wymyślili i zamieniacie się w superbohaterów i ratujecie wszechświat. Jak idzie jakieś tornado, to używacie swoich magicznych zdolności, żeby to tornado nie nadeszło. A może to wszystko widzicie. Jesteście całkowicie skołowani i zdezorientowani, co to właściwie jest. To nasza przyszłość? Kochani, przyszłość nie jest zapisana w kamieniu. To, co możemy zobaczyć w przyszłości, w jakichś dziewięćdziesięciu procentach może się zdarzyć. Ale pamiętajcie, nie mamy wpływu na przeszłość i przyszłość, ale na to, co jest teraz. I to, co zrobisz teraz, wpływa na twoją przyszłość. A przeszłość nie ma znaczenia, więc w sumie nie ma co się przejmować przeszłością. Chociaż... Nie, nie ma co się przejmować przeszłością. Przejmujmy się tym, co jest, tym, co może być. Bo to, co zrobimy teraz, będzie dobrze zapamiętane w przyszłości. No dobra, ale jakie mogą być skutki naszego powrotu? Tak szczerze? Skutki, jedyne skutki, jakie tylko mogą być, to jak wrócimy z taką wiedzą, takie puu, włoski nam wylatują w ogóle wszystko, uuu. Jakbyśmy opowiedzieli to kolegom, koleżankom, co widzieliśmy w przyszłości, w życiu by nas, nam nie uwierzyli, naprawdę. Gdybym na przykład spotkała siebie samą, a o tym bym nie wiedziała. I ona by mnie ostrzegła przed czymś, co mnie czeka w przyszłości, przecież to jest takie katastrofalne i w ogóle w życiu bym nie uwierzyła. Serio. A wy uwier- uwierzylibyście, gdyby wasz klon z przyszłości, a wy o tym nie wiedziecie, że on wy tylko z przyszłości przyjdzie do was, ostrzeże was o jakimś niebezpieczeństwie i mówi, że jesteś jestem tobą z przyszłości i słuchaj, musisz zrobić tak i tak, bo będzie, yy, bo jeśli nie zrobisz inaczej, to będzie wielka jedna katastrofa. Dalibyście słowo, że to prawda? Uwierzylibyście w to wszystko? Bo ja, szczerze mówiąc, gdybym coś takiego usłyszała, wysłałabym takiego człowieka do psychiatry.
Chociaż tak z drugiej strony... Nie, dobra. Nie będę was zagadywała bzdurami. Wróćmy do tematu w końcu, bo cały czas wybiegam. Dobra, wracamy, mówimy to, nikt nam nie wierzy i co teraz? Okej, co teraz? Jedyną osobą, która może nam w to uwierzyć, to osoba, która podarowała ten zegarek, albo która stworzyła ten magiczny przedmiot, dzięki któremu można się przemieszczać w czasie. No chyba że ta osoba w tym momencie zginęła. Trzeba sobie radzić samemu. Ale jak przypadkowo znajdziecie coś takiego. Każdy wie, skutki przemieszczania się w czasie są naprawdę wielkie. Ale jeszcze nikt nie wie, jakie mogą być te skutki. Są różne teorie na ten temat, ale żadna nie jest potwierdzona. Przykładowo, le-, przyjedź, możesz polecieć w kosmos do czarnej dziury, znaczy nie do środka, ale koło tego, a będziesz na parę sekund wracasz, a u nas minęło dajmy sto lat. I co? Wracasz do domu, taki młody. I co? No co no kurde, co? No, no, no. Właśnie nie wiadomo, co będzie wtedy. Nie wiadomo, ile minie czasu, zanim powrócisz z tej wyprawy. Chociaż w sumie to i tak w tym momencie jest mało istotne, bo to jest niemożliwe. Nie mam pojęcia, ile trwa podróż do najbliższej czarnej dziury, ale bardzo długo, tego jestem pewna. W różny sposób można podróżować w czasie, ale to nie jest jedna z tych i nie polecam. Polecam wykorzystanie własnej wyobraźni i swojego intelektu. Bo jeśli razem, po prostu razem możemy zrobić naprawdę wiele. Jest takie przysłowie, że jedna mała rzecz może bardzo wiele zmienić. Poza tym, co my teraz o tym myślimy? Co za rozkminy, rany bosne, naprawdę, nie wiem. Dobra, interesuje mnie ten temat, nie wiem jak was. I jeszcze taki jeden mały szczególik, w zależności od was, czy chcecie wiedzieć, co was czeka w przyszłości. Jeśli was ciekawi i zobaczycie, co was czeka, to coś wam się nie spodoba, to tego skutki serio mogą być złe, bo będziecie robili wszystko, żeby do tego nie dopuścić. A może właśnie przez to możecie tak źle skończyć. A wasz klon z przyszłości przyjdzie ostrzegać cię, żebyś tego nie robił, bo to właśnie ma wielki wpływ na przyszłość, że ty nie chcesz tak żyć. Cóż, podróże w czasie są strasznie skomplikowane i zostawmy to może specjalistom?
Dobrze, że do tej pory tego nie wymyślili. Wiem tyle, przez najbliższe kilka lat nikt nie odkryje, jak się cofać w czasie. I to by było na tyle, kochani. Nie chcę wam przedłużać i nie chcę was zanudzać, ale mam nadzieję, że temat wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie dalej po prostu, że yy, te podobne tematy, na przykład o teleportacji, też mi to ciekawi, to okropnie. A jeśli nie, to po prostu napiszcie, yy, na jaki temat mogłabym poruszyć, co mogłabym, jaki temat poruszyć na tym filmiku. Znaczy, drugim, kolejnym. Jaki temat mogłabym poruszyć w, no, w moim nowym filmiku za tydzień? Jakoś to wyszło. I? Więc trzymaj to się e, i do zobaczenia za tydzień. Papatki. Puu! Kocham was.